Dobrze działo się Lipce z Jakunówki. Zboże kłaniało się mocno ciężkim kłosem do ziemi. Bydło wypasane na leśnych polanach wyglądało dorodnie, a świnie, które wyganiał jesienią w dębinowy las na żołędzie, zabierał dopiero, gdy sypnął pierwszy śnieg, a wyglądały te świnie okrągłe, utuczone.
Tu musi działać tajemnicza moc, że tak dobrze wiedzie się Lipce.
A tak, to dziwnie, że cała wieś koniec końcem wiąże. My krowinę puszczamy na gołą miedzę, a on swoje krowy pozwala wejść w leśne paprocie.
Jest coś na rzeczy. Lipka pobudował nowe pomieszczenie dla bydła. Takie osobne, nie jak u wszystkich się żerdzie odgradzają, za którymi sterczą tylko łby owiec, krów i konia.
Ta obora też mogła powstać przy diabelskiej mocy. Nas nie stać na taką budowę. Ledwie koniec z końcem wiążemy.
Tak, to musi być powiązanie z czortem.
Jestem przekonana, musi być coś na rzeczy.
Oj, musi.
Oj, musi, musi.
Całkiem ten Lipka dobry chłop, hojny i uprzejmy.
Hojny i uprzejmy, to prawda, a i jadła dobrego nie żałuje, jak pracujemy u niego.
A i czuły na ludzką biedę, oj czuły. Do Sikorowej wysłał też parobka z furą zboża i słomy.
A Konopkowa, jak owdowiała i została sama z gromadką dzieci, to Lipka przez parobka posłał garniec miodu i kobiałkę sera.
Dobry, ale on ma układy z nieczystymi mocami. Przez swoją dobroć chce nas pozyskać i włączyć w diabelskie moce.
A świńskie boki takie pokryte czarnymi plamami, jakby czort kładł na nie swoje łapy.
Musimy na niego uważać. Oj, musimy!
A jak strzelcy chodzą po lesie za porządkiem i złodziejami drzewa, to świnie Lipki w paprociach stają się niewidzialne?
I Lipki nie można ukarać, bo świnie są niewidzialne.
To musi być czarcia moc.
To musi.
Powiadają, że w czasie udoju diabeł może przyjść i ssać czyjąś krowę.
To prawda. Ponoć czort tylko w ten sposób zaspokaja swój apetyt.
Mam pomysł. Niech cała wieś odłączy się od Lipki. Damy mu nauczkę.
Damy mu nauczkę. Oj, damy.
Odłączmy się od niego. Zobaczymy, jak Lipka zareaguje.
Zobaczymy.
Co dzieje się z chłopami we wsi, że zaczynają stronić ode mnie? Przecież krzywdy nie mają. Jak robią, to jadła im dobrego nie żałuję. A i wynagrodzę jak trzeba. O co im chodzi?
Panie, we wsi powiadają, że masz układy z diabłem. Będą cię unikać.
Tak? Ho, pokażę im, kim jestem. Nasycę ciekawość. Szukają złych mocy? Będą je mieli. Pragną ujrzeć diabła? Zobaczą. Biegnij od chaty do chaty. Powiedz, jak ich białki pójdą w niedzielę do Kut do kościoła, niech chłopy przyjdą do mnie. Ha, to będzie ważne spotkanie. A mieszkańców wsi proszę na świadków.
Chłopy, chodźcie tu do mnie!
To co, chłopy, pójdziemy do Lipki? Zobaczymy, co on nam pokaże.
On honorowy, to i my też będziemy.
Pójdziemy. Jak nasze kobiety pójdą do kościoła, to my do Lipki.
Pójdziemy, mamy swój honor.
Was, chłopy, biorę na świadków. Zobaczymy, co ten czort. Chodź tu do mnie, diable, zagramy. Kto przegra, ten stracony.
Jeszcze nikt ze mną nie wygrał. A no zdawaj! Chcesz się ze mną zmierzyć? To zaczynamy. Ze mną nie tak łatwo, żebyś nie żałował.
A no spróbujemy, spróbujemy.
Pamiętaj, przegrasz, to twoją duszę zabieram do naszego piekiełka. Umowa stoi?
Stoi! O diable. Przegra. Więc zaczynaj, diable, zaczynaj. O, tak. Patrzcie, chłopy, patrzcie. Co zrobi teraz diabeł? Proszę, proszę. No, denerwujesz się, denerwujesz się? A? Denerwujesz? Zobaczymy, pluje, patrz tam, pluje. Pokaż sobie diable. Teraz. Odwróć swoją Zło uciekł. Pokonane złe moce nigdy nie wracają na dawne miejsce. Oj, nigdy.
Wracajmy do domu. Zło odeszło z naszej wioski.
A ty, Lipka, swój chłop.
Tak jest. Dobrze, tato.
Swój chłop.
Cieszę się, że zdobyłem wasze zaufanie. Wolę żyć biedniej, ale ze świadomością, że mam was, mieszkańcy, za przyjaciół.
I do dziś na widok głazu pod Jakunówką z uwzględnieniem diabelskiej mocy nikt nie ma wątpliwości, że tam właśnie przed wielu, wielu laty rozegrała się prawdziwa walka między człowiekiem a nieczystą mocą. Chyba tylko napis pomnik przyrody mąci ludziom w głowach. Proszę Państwa, przedstawię teraz naszych aktorów, którzy naprawdę to kilkanaście minut tego przedstawienia, ale napracowali się. Trzeba było tych prób tyle robić, już nie mówię o strojach, ale w ogóle to wszystko złączyć i dojazd ludzi niektórych i także, no ale warto było, dla tej chwili, prawda, dla tej chwili. To teraz przedstawię właśnie po kolei. Irena Statkiewicz, Emma, Micha Dmytryk Zalewska, Teresa Wiszka Amelia, Hela Aftyka Karol, Beata Raj, August, Paweł Twarowski Lipka, Bożenka Krzysztofik Parobek, Ada Domalewska Wawrek, Diabeł Marek Twarowski, proszę zdejmij teraz maskę. No i moja skromna osoba Teresa Peciuk.